Witam serdecznie. Dostałem dzisiaj paczkę z Vodafonu, słuchajcie. Vodafone połączył się z niemiecką Unity Medią. Unity Media to jest coś takiego jak w Polsce UPC. Ja mam od nich internet, mam od nich telefon. I właśnie połączyli się z Unity Media z Vodafonem. I w związku z tym dostałem ofertę w tej samej cenie. Gigabitowy internet. I przyszło do mnie urządzonko. I chcę Wam właśnie pokazać, co przyszło, jak to działa i potem podłączymy i sprawdzimy, czy działa, jak szybki jest ten internet. Tutaj mam, że mogę oddać z powrotem, jak mi się nie będzie podobało. Instrukcja podłączenia. Taka o. Taka o. I tu wszystko jest, takie o. Obrazkowa dla głupków, czyli dla mnie. Otwieramy. I tak, znowu pełno papierzysków. Samo urządzenie. Zobaczymy, co jeszcze do tego dostajemy. Na razie jest urządzenie. Wygląda to tak. Tu ma celownik laserowy. Żartuję. To ma być tak stać ładnie, żeby tak pięknie wyglądało. O. Powiem wam, trochę taki klamocik. Myślałem, że to takie mniejsze będzie, ale dość duże, ale wykonanie dość ładne. Prawdopodobnie ta podstawka jest po to, żeby nie stało na czymś konkretnie, bo tu są otwory wentylacyjne, więc żeby tu był przepływ powietrza. Tu mamy różnego rodzaju diody, przyciski VPS i inne takie. Znaczek Vodafonu, z tyłu podłączenie na kabel internetowy. Znaczy to jest kabel koncentryczny, no wiecie. 4 gniazda do internetu, telefonia. Tu mamy jeszcze złącze USB 3.0, bo niebieskie to tak mi się wydaje. To możemy podłączyć sobie, słuchajcie, drukarkę sieciową albo jakiś dysk jako taki magazyn danych, jakichś filmów czy innych rzeczy, do których chcemy, żeby dostęp miały wszystkie komputery w naszej sieci. I to ma kształt, słuchajcie, takiego trochę trapezu, nie kwadratu. Trapez? Romb? Czworobok? Nieważne. W każdym razie to jest ścięte. A tutaj nie są kąty proste, no.
Co jeszcze mamy tu do tego? Mamy do tego zasilacz i przejściówkę na takie wtyczki telefoniczne, jak kiedyś były takie podłużne. Jak ktoś taką ma, to tu jest przejściówka z normalnego takiego gniazda telefonicznego na te wtyczki. Mamy zestaw montażowy do ściany i kabelek taki krótki, internetowy. W związku z tym, że mamy 4 gniazdka internetowe, to dostajemy jeden kabelek. No. Teraz sobie to podłączę, zobaczę, czy mi się to uruchomi, zadziała i sobie zobaczymy dalej. Działające urządzonko wygląda tak, po prostu świecą się 4 diodki. Jak podłączyć z tyłu kabelki, to pewnie każdy wie. Tutaj, słuchajcie, dostałem od razu taką karteczkę, tam w środku była z nazwą Wi-Fi, z hasłem wstępnym do tego urządzenia, to oczywiście pozmieniałem. Co jest fajne, bo zazwyczaj to trzeba z tego routera czytać, a jak tam się, wiecie, kable popodłączy, a niektóre są może za krótkie, to ciężko tam się dostać, więc taka karteczka to dobra rzecz. Pójdziemy sobie teraz do komputera. O, tak wygląda wstępna ekran główny tego routera po wpisaniu adresu tutaj IP tego urządzonka. Tu mamy proste rzeczy, ustawianie hasła dostępu do samego routera, haseł dostępu do Wi-Fi, możemy wyłączyć sobie zaporę sieciową. Takie ogólnie najważniejsze rzeczy do regulowania. No i najważniejsze, sprawdźmy sobie, jak to jest, jak wygląda sprawa prędkości tego sprzętu. No to start. Miałem 400. Trochę to, no tak to w tej chwili wygląda, niecałe 50 i ponad 700. Wcześniej miałem prawie 1 gigabit, 900 chyba 80 megabitów, ale to nie można na to patrzeć, dlatego że mam podłączone różne inne urządzenia. Tam mi się na laptopie różne rzeczy ściągają, więc pełnego megabita w tej chwili nie będzie, ale to i tak jest o wiele lepiej niż było. No to tyle o routerze z Vodafonu. Trzymajcie się, cześć.